Długo zastanawialiśmy się w ogóle nad wyborem szpitala. Stwierdziliśmy, że właśnie chcemy rodzić w szpitalu. Strasznie bałam się porodu. Miałam cięcie cesarskie, dostałam znieczulenie, naprawdę w ogóle mnie nic nie bolało. Na drugi dzień śmigałam tutaj po oddziale. Jestem bardzo zadowolona i chciałam podziękować całemu personelowi medycznemu. Każdy pomaga jak może, każdy nas uczy, jak przystawiać dzieci do piersi. Także naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni. Koleżanki moje rodziły w różnych szpitalach, ale polecały Tuchów.
Bardzo się cieszę, że wreszcie mamy warunki tak naprawdę światowe. Pacjentki godnie mogą rodzić bezpiecznie. Mamy pełną obstawę lekarską, czyli podwójne dyżury ginekologiczne, całodobową opiekę specjalisty, neonatologa. Do dyspozycji naszej tylko i wyłącznie jest anestezjolog, który bardzo często nam pomaga, znieczula porody, które są nieodpłatne. No i też prowadzi opiekę pacjentek po porodach. Cieszę się, że z roku na rok mamy coraz więcej porodów. W ostatnim miesiącu mieliśmy ich 108. Pacjentki mogą tutaj rodzić i w komfortowych warunkach, i w atmosferze rodzinnej, no i bardzo bezpiecznie.
Tak, za chwilę urodzę synka, wybrałam ten szpital, ponieważ jest to tak nowocześnie i tak dobrze dla dziecka, no i jest to moje drugie dziecko. No i czuję się dobrze i myślę, że będzie wszystko dobrze.